W tym zadaniu należy wyznaczyć środek jednokładności, czyli współrzędne punktu S, względem którego otrzymujemy obraz punktu A. Obrazem punktu A jest punkt A1. W rozwiązaniu skorzystamy z działań na wektorach, z własności wektorów. Otóż zapiszmy, że wektor SA1 powstaje poprzez przemnożenie współrzędnych wektora SA przez skalę k równą minus 2 w tym wypadku. No i wyznaczmy współrzędne wektora SA1. Robimy to w ten sposób, że od końca wektora, czyli od punktu A1, będziemy odejmowali punkt S. No tak, to jest skrót myślowy. W każdym razie musimy wykonać takie działania. Od tej minus trójki odejmujemy x. Od tej piątki odejmujemy y. Skalę podobieństwa przepisuję i teraz wyznaczam współrzędne wektora SA. Czyli od tej współrzędnej odejmuję x i od tej współrzędnej odejmuję y. Następnie buduję takie dwa równania. Minus 3 odjąć x to się równa minus 2 razy 3 odjąć x razy 3 odjąć x i 5 odjąć y to się równa minus 2 razy 2 odjąć y. No i stąd mamy minus 3 odjąć x równa się minus 6 dodać 2x. 2x przenoszę na lewą stronę, minus trójkę przenoszę na prawą stronę. Dzielę obustronnie równanie przez minus 3 i otrzymuję współrzędną x-ową punktu S. Teraz tutaj 5 odjąć y to się równa minus 4 dodać 2y. Więc tu mamy minus 3y, to się równa minus 9, stąd y równa się 3. No i podajemy współrzędne punktu S. No ale żeby lepiej zrozumieć to zadanie, nabrać wprawy, no to rozwiążmy kolejny przykład. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!